Fotel, gaśnica, kierownica, kokpit, kawa obowiązkowo, ale nie ma kierowcy. No właśnie, czy taki autobus bez kierowcy pojedzie? Teoretycznie tak. Gdyby go spuścić z hamulców i zostawić na jakimś nawet minimalnym wzniesieniu, no to pewnie by się toczył. Tylko to chyba nie do końca o to chodzi. Ale słuchajcie, jest już w Polsce autobus autonomiczny. Jest autobus bez kierowcy. Wozi pasażerów. Gdzie i na czym to polega, jak to wygląda, o tym powiem już za chwilę. Tak, słuchajcie, jak to mówią, historia dzieje się na naszych oczach. To się właśnie stało. Mamy autobus autonomiczny, mamy autobus bez kierowcy. Jeździ, wozi prawdziwych ludzi, prawdziwych pasażerów, na razie testowo, ale nikomu nic się nie stało, wszystko jest w porządku, wszyscy dojeżdżają do celu bezpiecznie. Ten cel to cmentarz. Ten autobus jeździ właśnie testowo na jednym z wrocławskich cmentarzy. Jeździ tam po tych alejkach szerokich, żeby dowieźć ludzi w najbardziej odległe miejsca, gdzie tam potrzebują. Czyli spełnia rolę takich małych samochodzików, takich ala meleksów, które na większości cmentarzy już jeżdżą, już funkcjonują i tam sobie można właśnie nimi przejechać, no ale to jest z kierowcą, tu jest bez kierowcy. Można? Można. Oczywiście to jest przy małym natężeniu ruchu, bardzo powoli ten autobus się porusza, o tak to mniej więcej wygląda. On jedzie chyba tam 5 na godzinę jakoś, coś takiego. No i tylko do 27 października. Oczywiście pojawiły się już w internecie komentarze, że no tak, no bo przecież jak będzie 1 listopada, to by ludzi pozabijał. Myślę, że to nawet nie chodzi o to, że coś by się komuś stało, tylko że będzie tak duży tłok, że puszczanie jakiegokolwiek pojazdu między ludzi nie ma najmniejszego sensu, bo i tak ludzie przechodzą na krótsze, na dłuższe dystanse. Też umówmy się, jest to forma jakiegoś spaceru w tych dniach Wszystkich Świętych. No i nawet raczej te małe samochodziki tam za bardzo nie jeżdżą, bo by się nie zmieściły między ludzi. Tam są przecież na takich cmentarzach są nieprzebrane tłumy. Dlatego tylko do 27 października. I tak dość późno, bo przecież ludzi na cmentarzach jest teraz coraz więcej. Także zobaczymy, co to przyniesie, słuchajcie, no bo autobus autonomiczny, taki, który sobie jeździ, taki samochodzik, taki pojazd po cmentarzu, a tak swoją drogą to jest polska myśl motoryzacyjna, żeby nie było. To jest nasz polski produkt. A więc jeśli chodzi o takie miejsce jak cmentarz, gdzie wszystko toczy się tak w swoim tempie, powoli, dostojnie, nie ma tłumów, oprócz tam świąt, oprócz tego typu okazji, no to sobie może jeździć. Ale czy on zdałby egzamin w mieście?
Na razie myślę, że nie. To znaczy kiedyś do tego na pewno dojdzie, ale też mi się wydaje, że to już nie za mojego życia, albo przynajmniej nie za mojego życia zawodowego. Dlaczego? Ano dlatego, że do tego trzeba byłoby przygotować całą infrastrukturę, całe miasto, jakieś systemy, nie systemy. To wszystko musiałoby być bezpiecznie. Poza tym trzeba, słuchajcie, napisać jakieś przepisy, jakieś prawo, bo na kogoś trzeba zrzucić odpowiedzialność w razie, gdyby coś się stało. No co, zrzucisz na autobus, w którym nie ma kierowcy? No nie. Tutaj trzeba tą odpowiedzialnością trzeba obarczyć, nie wiem, producenta i kogoś, kto tym kieruje, w sensie zawiaduje, kto to kontroluje. Bo tak totalnie bez kierowcy, tak samopas, bez jakiejkolwiek osoby, która by to gdzieś jakoś kontrolowała, to moim zdaniem się nie da. Pojazdy komunikacji miejskiej bez ekipy, bez prowadzącego, autonomiczne, już są, na przykład jest w Paryżu słynna linia 14, już jest od dawna, ja 20 lat temu byłem w Paryżu pierwszy raz i już takim metrem jechałem. Także to się dzieje powoli, ale jednak coś tam w tym kierunku się zmienia. Ale jak mówię, to prędzej tramwaje, ale autobusy jakoś tego nie widzę. Bo mówię, do tego trzeba byłoby przygotować całą infrastrukturę. Jakiś czas temu pojawiła się taka informacja w internecie, w mediach, że mza kupiły 5 autonomicznych autobusów. No i oczywiście nagłówki, koniec pracy dla kierowców, autobusy bez kierowcy niedługo wyjadą na ulice Warszawy. Oczywiście nic takiego się nie wydarzyło i nic takiego w najbliższym czasie się nie wydarzy. Polecam przy okazji czytać nie tylko nagłówki, ale i treść artykułów, bo nagłówki nagłówkami, wiadomo, one mają zachęcić do kliknięcia, a z kliknięć redakcje żyją. Nie ma się co temu dziwić, to takie czasy, takie realia, takie dzisiejsze media. Ale ten, kto się jednak zdecydował wejść głębiej, przeczytać informację, no to się dowiedział, że to nie autobusy na miasto, tylko takie testowe też autobusy, fakt, autonomiczne, które mają gdzieś tam na zajezdni funkcjonować. Jeszcze nie słyszałem o tym, żeby te testy się zaczęły. Jak tylko tak się stanie i będę mógł o tym powiedzieć, no to z chęcią powiem. Na razie kierowcy autobusów miejskich chyba mogą być spokojni o swoją pracę. To się prędko nie wydarzy, to się szybko nie stanie. Próbowałem sobie to wiele razy wyobrazić, jakby to było.
O ile na jakimś krótkim dystansie dałoby się zaprogramować taką trasę, gdzieś jakaś zetka, w sensie linia zastępcza na, nie wiem, dwóch, trzech przystankach, kiedyś taką jeździłem nawet chwilę, na Bródnie, jak był remont torów przy rondzie Żaba, no to tam jeszcze może od biedy dałoby się coś takiego uruchomić. No tak, no tylko że, a co w sytuacji, kiedy okaże się, że na przykład gdzieś po drodze jest jakiś wypadek i trzeba zrobić objazd? No więc to też trzeba zaprogramować, to też trzeba przygotować w jakiś sposób. Co w przypadku, kiedy to się zepsuje, jak to potem ogarnąć, jak to wymienić, jak to przemienić? No transport pewnie jakoś by się dało ogarnąć. Ale to wszystko są elementy, wiecie, to jest jak w życiu, jak jest dobrze, to jest dobrze. Tylko gorzej, jak się pojawiają jakieś nawet najdrobniejsze przeszkody, więc to trzeba wszyściusieńko przewidzieć, bo na takich normalnych trasach miejskich, no to w ogóle nie ma szans. No mówię, jakaś nagła sytuacja, jakiś objazd, jakiś przejazd. Tutaj jest przecież bardzo często tak, że jedziemy sobie przez miasto, mamy informację, że będzie na przykład jakiś tam przemarsz, jakieś zgromadzenie publiczne w ciągu dnia, ale dopiero od 11, czyli jeżdżąc powiedzmy od tam, nie wiem, 5, to jeszcze do 11 jeżdżę normalnie, ale od 11, chociaż niepunktualnie, to może być za 15 11, może być 15 po, już jadę trasą zmienioną, już jadę objazdem. Informuje mnie o tym centrala ruchu przez radiostację albo, no i tak najczęściej się też odbywa, po prostu podchodzi człowiek, który czeka na przystanku poprzedzającym taki objazd i mówi mi: słuchaj, no to już jedziemy teraz objazdem, etap pierwszy, etap drugi, bo tam czasem są etapy, czasem jest 1, 2, 3, 5, 10, różnie, w zależności od skomplikowania trasy tego danego przemarszu. No i co wtedy z takim autobusem, a to autonomicznym? No gdzieś tam on musi mieć pewnie jeszcze zapisaną, zaprogramowaną tę trasę objazdu. No i jak to wrzucić, jak go tam puścić, a potem wrócić na starą trasę, no wiecie. Więc to są takie, myślę, dość skomplikowane rzeczy. Na razie autobusy autonomiczne myślę, że nam nie grożą, ale z chęcią, gdybym tylko był w najbliższych dniach we Wrocławiu, to bym się takim pojazdem przejechał, zobaczył, jak to wygląda. Na razie jadę ja, prowadzę autobus, dzisiaj będzie 180, proszę się nic nie przejmować, będzie to kurs z kierowcą. Dzięki bardzo, pozdrawiam Was, miłego dnia, no i do usłyszenia w następnym filmie.